Tomek to rasowy obywatel świata dzielący życie między Polskę, Niemcy i Hiszpanię. Do postawienia wymarzonego domu na wodzie zainspirował go pobyt w Holandii, a na jego lokalizację wybrał malowniczą Wielkopolskę. No dzień dobry, cześć, Kasia.
Piona.
A, piona, dobrze, <laughs> będzie piona.
Cześć.
Jak to jest zielono i ładnie. Zaraz o domu pogadamy, ale tak najpierw się zachwycam naturą.
No, natura jest cudowna, zawsze i wszędzie.
Ale powiem ci, że przepięknie się komponuje z tym domem w ogóle. Co to za historia?
No tak, taka była idea.
On stoi na wodzie.
Stoi, pływa.
To to jest dom czy łódka, czy barka?
Statek oficjalnie.
Jeżeli to jest statek, to ty jako właściciel tego statku jesteś sternikiem?
Kapitanem.
Kapitanem. Dzień dobry, panie kapitanie.
Tak. Dzień dobry, pani załogancie.
<laughs> Jestem załogantką, dobrze.
<laughs> Pani załogant, tak.
A jak to się wydarzyło, że w ogóle go wybudowałeś?
A to jest długa bardzo historia, która się zaczyna jakieś 10 lat temu, jak mieszkałem na podobnej barce, tylko takiej dużo, dużo bardziej podstawowej, w Holandii, podczas praktyk swoich studenckich. Woda jest mi bliska, do tego właśnie, że żegluję. I jakby takie samo mieszkanie na wodzie, tylko że w bardziej komfortowych warunkach, zawsze było bliskie mojemu sercu. Strasznie chciałem coś takiego kiedyś postawić i oto stoi.
A to jest twój projekt?
Tego konkretnego statku wzięliśmy architekta zielonogórski Gaudi, ja na niego mówię.
I co mu powiedziałeś, panie Gaudi?
Panie Gaudi, słuchaj, no musisz tutaj odwalić taką bryłę, że wszystkim szczęka opadnie, dokładnie.
<laughs> Kopara pewnie.
Drewno, którym jest obłożony domek, to jest idea naszego architekta. Architektem jest Marek Pawłowicz. Po pierwsze, one filtrują światło, czyli nie wpada 100% światła, ale też nie zasłaniają tego światła, ponieważ jakby tworzą taką koncepcję żeberek dookoła. Więc jakby jak jest za gorąco, to tam za deseczkami nie jest za gorąco. Jest to drewno sosnowe, ono jest zaimpregnowane, natomiast my nie mamy zamiaru go jakby nie zrobić z nim niczego poza jego utrzymaniem. A więc jak ono zszarzeje, to domek będzie po prostu szary.